Witajcie, z tej strony Mat_yus, witajcie w kolejnym odcinku z LEGO Harry Potter lata 1-4. I tak już z góry wam powiem, że minęło trochę czasu. Kilka dobrych miesięcy od kiedy wypuściłem ostatni odcinek z tej serii. A mianowicie z Kamienia Filozoficznego. I skończyliśmy na tym, że pokonaliśmy, powiedzmy, Voldemorta, tak. W jego, jak to ująć, bardziej człowieczej postaci. W tym momencie rozpoczynamy rok drugi, Komnata Tajemnic. I w tym momencie się przymknę, gdyż teraz będzie wstawka filmowa, więc się zamykam.
Tak więc już jesteśmy na miejscu. Dokładnie na filmie nie było możliwości, powiedzmy, żeby się bardziej właśnie ogrodowi przyjrzeć, a nie właśnie w samej grze oryginalnej. Znaczy nie no, chyba na konsolę bodajże na PlayStation można było. No ale jednak generacja Harry'ego Pottera, powiedzmy sobie szczerze, to jest bardziej generacja PC. Tam powstawały pierwsze to właśnie gry z tego uniwersum, a potem oczywiście sobie zrobili na konsolę, żeby powiedzmy rozszerzyć uniwersum. A o tyle jest LEGO fajne, że LEGO nie ma powiedzmy żadnych ograniczeń, no jedynie do mapy, no ale jak już na mapie jesteśmy, to możemy praktycznie no tam gdzie się da chodzić. W niektórych właśnie częściach mieliśmy te no, ograniczenia, że powiedzmy szliśmy przez drzwi, już była cutscenka, albo nam kazali iść gdzie indziej. A tu spokojnie sobie możemy chodzić gdzie chcemy, no póki powiedzmy się nie załączy scenka. Ale powiedzcie szczerze, ta muzyka robi klimat. I co, tego mamy włożyć się do kosza czy coś? No kliknąłem, nie, nie działa. To gdzie go mogę konkretnie wrzucić? Bo ja chcę, żeby w ogóle to poszło w kosz, nie trafia, no. Czemu?
No szczerze nie wiem. A może ja musiałem zrobić właśnie tego gnoma przed tym czymś. Bo ja pierw to złożyłem i to może był błąd. Bo serio, jak klikałem klawisze wszystkie, jakie mogłem, i nic. No i szczerze czuję, że jak do tego kominka podejdę, to będzie cutscenka, wiecie jaka. Ale nie właśnie, kusi, żeby wszystko tu obczaić. No i co, chyba już nie mamy nic do roboty, co? Serio, nie mamy. No to cutscenkę robimy. Czyli się teleportujemy. Na pokątną, tak, dałem spoilera.
A to podchodzimy, mówimy na Belweder i bum. I ten etap gry też jest nam znany, no może nie aż tak bardzo, bo ogółem gra i film pokazywały urywki tego. No oczywiście. Nie wiem czemu, ale mnie zabito. A w tej grze właśnie mamy możliwość obejrzenia całego sklepu. Znaczy tak, to mogę znowu pomijać konsolę, bo nie grałem na konsoli. Ale tak 3/4 populacji, co zna te uniwersum, grała na PC, to raczej na PC tego nie było. A raczej ja bym o tym pamiętał. Standard długości odcinka się nie zmienił, tyle ile trwa, powiedzmy, rozdział, tyle ja będę to nagrywał. Tu mi się wydaje, że coś będzie z Wingardium Leviosa, ale nie jestem przez to bardzo tak przekonany, bo niby jest kula. Ten motyw kojarzę. Ale zobaczcie. Nic. Właśnie, co te czerwone gwiazdki oznaczają? To jakaś konkretna postać musi to odblokować? Bo wiem, że Hagrid może te wajchy pociągać. Ron na przykład ze szczurem może nam pomóc przy kanałach. To wiem akurat. Ale na przykład jak są właśnie takie kłódki, to kto te kłódki otwiera? Hermiona?
To mi trochę wygląda jak miecz Godryka Gryffindora, takie mam skojarzenie. Dobra, quest wykonany, masz klucz. Otwórz bramę i idź po zapłatę. Standardowy quest jak w RPG-u. Ale trochę sobie szczędzili, jak zrobili ten poziom. Na filmie to wyglądało powiedzmy bardziej przestronnie, tak. Ale tu tak, wiecie... Jakieś slumsy? Labirynt? Serio, nie wiem. A, teraz już wiem. I patrzcie, tam jest tarcza, ale jej nie odblokuję. No zobaczcie, jakby się dało grę oszukać, to byśmy tam doskoczyli.
No zobaczcie, się nie da. No i tak więc dotarliśmy. Gilderoy Lockhart, oczywiście. No właśnie, dodatkowa książka więcej będzie do czytania. A tymczasem kończymy odcinek. Pierwszy rozdział z Komnaty Tajemnic został ukończony. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Widzimy się w kolejnym materiale z LEGO Harry Potter lata 1-4. Trzymajcie się. Do zobaczenia.